Witam na wspólnej medytacji otwarcia się ludzi na wszystkie zwierzęta. Tak naprawdę ta medytacja będzie o wiele szersza, ponieważ ja już miałem przyjemność przebywać w tej medytacji, to mogę Wam powiedzieć, że naprawdę będzie rozbudowana. Będziemy robić tak zwaną operację fantomową na globalnym DNA ludzkości i zwierząt. Brzmi nieprawdopodobnie, <laughs> no mogę powiedzieć, że kiedy robiłem sobie tę medytację, no to powiem Wam, że sam byłem zdziwiony, jak to wszystko można zmieniać teraz na świecie i jak w prosty, łatwy sposób możemy dokonywać takich zmian. Więc dla wszystkich osób, które przechodziły operacje fantomowe, które znają ten kurs, no dla nich będzie to po prostu przyjemność odświeżenia sobie pewnej wiedzy, którą nabyli na tych kursach. Natomiast dla osób, które są ze mną pierwszy raz i które będą wchodziły właśnie w taką medytację, myślę, że to będzie zaskoczenie, że mamy taką możliwość, aby zmieniać tak zwane ludzkie DNA, czyli wchodzić w karmę globalną i która tworzy takie, powiedzmy, taki boski wzorzec, o tak to mogę nazwać, czyli taki kod energetyczny DNA, w którym to można zmieniać ustawienia właśnie po to, żeby zapanował dobrobyt, dobrostan dla nas i dla zwierząt, żeby ludzie właśnie żyli w idealnej harmonii z roślinami, ze zwierzętami. Wyeliminujemy gen drapieżników, wyeliminujemy gen mięsożerców, <laughs> więc dużo się dzisiaj będzie działo. Również uwolnimy wszystkie zwierzęta hodowlane, tak aby właśnie nastąpiła idealna harmonia, a na dodatek na samym końcu będziemy idealnie układać klimat do tych zmian, które teraz są na Ziemi i do tych zmian, które wprowadzimy. To, co jest najpiękniejsze, to każdy, kto medytuje i każdy, kto rozwija się duchowo, wie, że jego umysł ma myśl sprawczą, którą może tworzyć dobrobyt, dobrostan dla siebie, dla świata, dla wszechświata. Korzystając odpowiedzialnie z tych myśli sprawczych, tworzymy kolosalne zmiany na Ziemi. No i to, co teraz widzimy na Ziemi, ten upadek systemu, reset systemu, te duże zmiany na Ziemi są właśnie ścieraniem się tego starego systemu, który też jest kreowany przez pewnych ludzi, pewne istoty, i tego nowego, który jest wolny od korporacji, który jest wolny od pieniędzy, który jest wolny od chciwości, pazerności i również od tego, że jemy jakieś inne zwierzęta, żeby zaspokoić swoje potrzeby energetyczne, fizyczne i smakowe, bo niektórzy ludzie jedzą po prostu mięso, dlatego że im po prostu smakuje. Więc to wszystko będziemy dzisiaj zmieniać <laughs> i to jest właśnie fajne w tej medytacji. Więc medytacja taka niepozorna, mogę powiedzieć, stała się taką mocną medytacją, która naprawdę pokazuje, jaką mamy siłę i co potrafimy zrobić dla dobra ludzkości i dla dobra oczywiście naszych przyjaciół, którzy mieszkają tu na tej planecie i są razem z nami.
Zanim przejdę do medytacji, czekam po prostu, aż wszystkie osoby do nas dołączą. Medytacja będzie oczywiście tylko dla platformowiczów, więc za chwilę rozłączę się na moim kanale Aron Jasnowidz i na Facebooku, więc tutaj, kochani, jeżeli chcecie być z nami, zapraszam na platformę. Adres platformy się wyświetla, app.aronplatforma.pl. Jest po polsku, są medytacje ze starej platformy Aron Home. Każda ta medytacja za chwilę ląduje w zakładce filmy i w grupie medytacje, więc w tym momencie macie dostęp do starych czatów, do nowych czatów, do wszystkich medytacji, które zostały zrobione w ciągu tych 3 lat. Tak mogę powiedzieć, bo tyle w sumie było, jeżeli chodzi o otwarcie pierwszej platformy, więc tam otwieraliśmy, pamiętam, na początku, znaczy w środku grudnia, tak mogę powiedzieć, tam już były pewne działania, żeby to wszystko fajnie działało. No i tutaj ewidentnie teraz macie te wszystkie medytacje, wszystkie praktycznie filmy ze starej platformy, nowe filmy, których nie publikowane, które nigdzie nie były publikowane, są na naszej platformie i oczywiście świadomych ludzi, z którymi możecie się kontaktować, macie komunikator, możecie pisać, stawiać posty, jest forum, to co widać w filmach o nowości. Natomiast dzisiaj właśnie przed chwilą z Kasią pracowaliśmy nad szatą graficzną nowej platformy kursowej. Rozmawiałem dzisiaj też z Przemkiem odnośnie właśnie płatności i podłączania tego wszystkiego, tak żeby to działało szybko, sprawnie. No i czeka nas wyzwanie wysłania Wam wszystkim maili, że macie dostęp do platformy kursowej i do swoich maili, i do swoich kursów, które zakupiliście. Serdecznie oczywiście zapraszam na kursy, na warsztaty Spotkanie Duszy, które odbędą się teraz we Wrocławiu i 18 sierpnia w niedzielę będzie warsztat Spotkanie Duszy. Tutaj przyjmuję zgłoszenia na arondiagnosta@interia.pl, więc serdecznie zapraszam na te warsztaty. Na jesień będą warsztaty jeszcze w Krakowie i w Warszawie, więc tutaj też, jeżeli ktoś już wie, że może przyjechać w październiku do Krakowa albo w listopadzie do Warszawy, to mogę też już przyjąć zgłoszenie, żeby wypełnić listę, więc tak to będzie wyglądało. Mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o świat, to widzicie, że czeka nas olbrzymia zmiana na świecie. To, co teraz, ta moja przepowiednia o tym, że świat się podzieli na tych, którzy tworzą nowe i na tych, którzy będą trzymali stare, po prostu <laughs> ta cała granica przebiega teraz tutaj na ukraińskiej granicy i tutaj na polskiej granicy, tak więc tutaj mamy BRICS i oczywiście świat zachodu, no i wiadomo, że BRICS jest czymś, co zmieni całkowicie rzeczywistość wszystkich ludzi na Ziemi, dlatego tak mocno teraz rośnie w siłę, dlatego tyle krajów do niego dołącza. Natomiast świat zachodu szykuje się do upadku, to co widzicie, i w ten sposób do tak zwanego resetu, tak mogę powiedzieć. I to, czy ten upadek będzie głośny, czy nie, zależy tylko i wyłącznie od ludzi, którzy pozwolą politykom stworzyć drogę do niesympatyczności. Im dłużej będziemy pozwalać politykom wojny rządzić, tym więcej będziemy mieli niesympatyczności. Im więcej zaakceptujemy drogi polityków pokoju, mimo tego, że mówią prawdę, która rozbija całkowicie rusofobiczną przestrzeń i to, co nam wmówiono wcześniej w mediach, nie zmienia to faktu, że prawda wyzwala, rozświetla przestrzeń, więc im szybciej zaakceptujemy polityków pokoju, tym szybciej będziemy mieli pokój tutaj w Europie. I to jest właśnie fajne, dlatego na dzień dzisiejszy zmieniamy ustawienia w karmie ludzkości i myślę, że te ustawienia również będziemy mogli zmieniać później przy tak zwanych nowych wydarzeniach na Ziemi, kiedy trzeba będzie popracować <laughs> nad genem drapieżnika. Na dzień dzisiejszy ściągamy ten gen drapieżnika odnośnie zwierząt. Tyle wprowadzenia, kochani. Zaraz rozłączę się na kanałach. Dziękuję za to, że tyle lat jesteście ze mną, że słuchacie i że byliście uprzedzeni o tych czasach resetu. No i teraz żyjemy dokładnie w tych czasach i możemy razem wspólnie pracować dla dobra ludzkości, dla złotego wieku, aby on był jak najszybciej dla nas wszystkich. Dziękuję serdecznie i zapraszam na naszą platformę, abyście właśnie korzystali sobie z takich medytacji, tych wspólnych, które są co miesiąc i oczywiście tych, które są już tam zapisane.